Halo, dzień dobry, śpiochy trąbalskie, zapominalskie. Dzisiaj od jedenastej do piątej wszyscy posiadacze biletów Pokémon Go biorą udział w specjalnym questie. W Polsce już jest jedenasta, u mnie jest jeszcze dziesiąta, także zaczyna się Community Day na Abrę, przygotujcie się. E, I zachęcam Was do subskrypcji kanału i w tym czasie subskrybuj mój kanał, a ja zegnę Wam łyżki z użyciem moich mocy psychicznych. Uwaga. Nie wiem, coś nie działa, to może nie tym razem. A jak zostawiliście suba, to już niech zostanie i pokażę wam bardzo fajnego Pokemona, którego mam na ten event. E, właściwie nie na event. Mam bardzo fajne Alakazamy. Tu jest dziewięćdziesiąt osiem I V i sto I V. Tak, to jest sto I V jeden Alakazam, a tu jest drugi sto I V Alakazam. Jeden jest z dwa tysiące siedemnastego, drugi jest również z dwa tysiące siedemnastego. Także trzy lata temu udało mi się je zdobyć, a tego Alakazama dwa lata temu. To jest dziewięćdziesiąt osiem i żeby nie było, że o, Hikomikos, ale masz Pokemony, to ja tutaj spower-upuję tego jednego. Proszę bardzo, na maksa dwieście tysięcy Stardusta, dwieście cukierków. Cyk, mamy to. trzy tysiące czterdzieści dziewięć, a setka trzy tysiące pięćdziesiąt siedem. Także dwa kozackie Alakazamy i jeden prawie kozacki. A jeśli chodzi o Abrę, to jakoś szczególnie nie mam do ewolucji za wiele, żeby mieć specjalny moveset. Mam jedynie, tu jeszcze Lucky jest, to jest jeszcze z Japonii. Yy, tak jest. A kolejne, te co mamy, to są, już wam mówię jakie I V, to jest dziewięćdziesiąt sześć I V. Jeszcze jedyny kandydat właśnie na power-upowanie, to też jest z dwa tysiące siedemnastego roku. Także to będzie ewolucja oraz właśnie maksowanie. Mam jeszcze dziewięćset candy, <clears throat> także myślę, że sporo tych ewolucji zrobię, abr i tak dalej. I dzisiaj o szesnastej kolejny czwarty odcinek zagrajmy w Pokémon Rumble Rush, także będzie, e, ciągłość tej serii na kanale. Przynajmniej tak do dwudziestu odcinków jeszcze sobie pociągniemy daily odcinki, także oglądajcie. A ja idę przygotować streama na Community Day, a wy śpieszcie się odpalać grę. Na razie.